Nie, nie zrobię tego. <laughs> Czy ja powinienem to zrobić?
Not in the Pride Month. No, no. Ja nie.
Ja, czemu nie? To tym bardziej chyba powinno zadziałać.
Ja pierdolę.
I mean...
Okej, musicie powiedzieć, który idzie gdzie.
<laughs> Młody.
<laughs> Who's the top, who's the bottom?
Ja pierdolę.
Który gdzie?
Pomyślę o tym lorowo. Żeby było lorowo akuratny.
Myślę, że Bonnie jest na dole. Bo się kłócili o... Nieważne.
No nie, nie, kontynuuj, bo on jest na dole, bo... Nie, nie, no... No.
Bo się z krokodylem bił o atencję Freda.
I przegrał.
No. Bo masz siedem lat, kurwa, idę spokoju.